Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu zmodernizowana szkoła w Górkach i umowa na budowę strażnicy OSP w Dębem Wielkim. W Sulejówku trwa budowa bezkolizyjnego przejazdu. Moc atrakcji w nowo otwartym parku rekreacyjno-rozrywkowym w gminie Teresin. Gmina Dębe Wielkie w powiecie mińskim umiejętnie wykorzystuje środki z programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Pod koniec sierpnia otwarta została zmodernizowana szkoła w Górkach, a wkrótce ruszy budowa strażnicy OSP. Obie inwestycje samorząd województwa dofinansował kwotą w sumie ponad 7 milionów złotych.
Uczniowie szkoły podstawowej w Górkach rozpoczęli naukę w wyremontowanych i odnowionych wnętrzach, a cały budynek placówki został rozbudowany.
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że ta szkoła liczy 240 uczniów. To była szkoła, która naprawdę potrzebowała wsparcia, jeśli chodzi o remont i rozbudowę, bo tutaj ci uczniowie się nie mieścili. Te sale były za małe, żeby można było normalnie funkcjonować i normalnie uczyć tych młodych ludzi. W związku z tym postaraliśmy się o to, żeby dofinansować rozbudowę tej szkoły.
W szkole powstały 3 sale lekcyjne dla dzieci młodszych i 5 sal lekcyjnych dla starszej młodzieży. Duża świetlica, pokoje logopedy i pedagoga, pomieszczenia administracyjne oraz łazienki. Dostępna jest także nowa kuchnia z pomieszczeniami pomocniczymi, jadalnia dla dzieci, biblioteka i archiwum. W budynku znalazła się również winda, która znacznie ułatwi poruszanie się osobom z niepełnosprawnościami.
Po 4 latach starań, po 74 latach całości otwieramy nowy budynek. Nie skrzydła, 2 piętra dodatkowe w staro-nowej szkole. To jest krok milowy, nie tylko dla społeczności góreckiej, nie tylko dla uczniów, ale dla nas wszystkich.
Wkrótce ruszy także dofinansowana przez samorząd Mazowsza budowa strażnicy OSP w Dębem Wielkim.
Jesteśmy jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej włączoną do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Nasza działalność sięga 1926 roku. Przede wszystkim przysłuży się poprawie warunków bezpieczeństwa na terenie całej gminy, ale też przysłuży się bezpieczeństwu samych strażaków.
W ramach projektu powstanie obiekt składający się z 6 stanowisk dla wozów, części sanitarno-socjalnej oraz sali szkoleniowej. W ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju samorząd Mazowsza przeznaczył w tym roku blisko 208 milionów złotych. Dzięki temu zrealizowanych zostanie 115 lokalnych inwestycji, z czego w powiecie mińskim dzięki ponad 11 milionom złotych z programu, oprócz wspomnianej budowy strażnicy OSP w Dębem Wielkim, dofinansowane zostaną budowa ulic Zbiorczych Woli Paprotniej i Woli Rafałowskiej w gminie Mrozy, kompleksowa przebudowa dróg na terenie gminy Stanisławów oraz budowa strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Mińsku Mazowieckim.
W Sulejówku zostanie wybudowany tunel, który zastąpi kolizyjną linię kolejową. Przejazd znacznie poprawi bezpieczeństwo mieszkańców. To duża, długo oczekiwana inwestycja, którą Mazowsze wsparło ponad 30 milionami złotych.
Co roku na przejazdach i przejściach kolejowo-drogowych w Polsce ginie kilkadziesiąt osób. Tylko od początku tego roku doszło do 114 wypadków, w których życie straciło 29 osób. Samorząd województwa od lat dofinansowuje inwestycje zwiększające bezpieczeństwo na drogach. Przykładem jest trwająca w Sulejówku budowa nowoczesnego tunelu w ciągu Alei Marszałka Józefa Piłsudskiego. W efekcie powstanie bezkolizyjny przejazd, który zminimalizuje liczbę wypadków.
Ta inwestycja jest możliwa dzięki temu, że trzy podmioty, dwa samorządy, samorząd województwa, samorząd miasta Sulejówka i PKP PLK podpisały po 7 latach taki modelowy poziom porozumienia. Z naszej strony to było ponad 30 milionów złotych, ale też taka duża robota ze strony Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Podczas budowy zostanie zastosowana konstrukcja odciążająca, czyli zastępczy most, który umożliwi jazdę pociągów nad prowadzonymi pracami ziemnymi.
Prace związane z zabudową tej konstrukcji trwają około 2 tygodni. To jest moment, kiedy będzie największa uciążliwość w ruchu kolejowym. Będziemy wtedy tutaj tą linią jeździć jednotorowo. Zabudujemy jedną konstrukcję, wtedy przejdziemy na drugi tor i zabudujemy drugą konstrukcję. Wtedy wykonawca już będzie miał zabezpieczony dostęp do placu budowy, będzie mógł wykonywać roboty ziemne pod torami.
Po zakończeniu inwestycji pociągi będą jeździć górą, a dołem samochody i cykliści. Tędy przejdą również piesi. Wartość całej inwestycji to około 64 milionów złotych. Wiadukt ma być gotowy za rok.
W Granicach w gminie Teresin już działa park rekreacyjno-wypoczynkowy. To doskonałe miejsce na spędzenie wolnego czasu z rodziną. Kilka stref, w tym wodna, zapewniają wiele atrakcji zarówno dzieciom, jak i starszym użytkownikom. Imponująca inwestycja powstała ze wsparciem samorządu Mazowsza w wysokości 3 400 000 złotych.
Atrakcje dziecku się podobają, atrakcje wodne. To jest jaśnie widać, jak jest mokry.
Super jest, nareszcie coś porządnego. Także spokojnie można sobie tutaj skorzystać, zwłaszcza ci mieszkańcy tutaj z osiedla. Będą mieli świetny plac do zabaw i z dziećmi.
Dopiero przyszliśmy, ale bardzo nam się podoba, tak. I dziecko bardzo chce się pomoczyć, a ja zastanawiam się, czy jest na to dobra pogoda, ale chyba tak, chyba wejdziemy.
Dzieci są zadowolone.
Dzieci są w niebo wzięte normalnie.
Tak. Tylko
Dzieci są w niebo wzięte.
trzeba latać za nimi.
Nowo otwarty kompleks rekreacyjno-wypoczynkowy w Granicach to nowoczesna i największa tego typu inwestycja w powiecie sochaczewskim. Hektarowy park powstał na działce, którą w użytkowanie gminie przekazała parafia z Niepokalanowa. Niegdyś zaniedbany teren zyskał nowe oblicze i jest teraz miejscem do wypoczynku i rekreacji dla osób w każdym wieku. To połączone strefy wodna, rekreacji, sportu i odpoczynku dla dzieci, dla rodzica i seniora. Jest też zaplecze sanitarne, toalety i prysznice.
Piękny obiekt, bardzo funkcjonalny poza tym. No, daje wielką radość dzieciom, jak widać, bo możliwość ochłody. Ja się cieszę, dlatego że pomogliśmy w tej realizacji tej inwestycji w ramach takiego naszego pomocowego programu inwestycji ważnych dla równomiernego rozwoju. Dofinansowaliśmy tutaj kwotą prawie 3,5 miliona złotych.
O planach związanych z zagospodarowaniem gminnej przestrzeni opowiedział wójt Teresina.
To szczegóły tworzą całość i tymi szczegółami w takiej przestrzeni będzie zieleń. Tak jak na dworcu, tak i tutaj. I ta zieleń będzie rosła naprawdę. Będziemy już ją zmieniać wiosną. Będzie przybywało trochę tych różnych architektonicznych, zielonych elementów.
Jest tu również tężnia solankowa, sztuczna rzeka czy ławki z gniazdkami do ładowania.
Miejsce przepiękne, fantastyczne, także tutaj przyjechałem z córą, z rodziną, ze znajomymi. To pokazuje, że to miejsce będzie skupiać nie tylko mieszkańców gminy Teresin, ale mieszkańców całego powiatu sochaczewskiego, całej tej części województwa mazowieckiego. To pokazuje, że tutaj w tej gminie naprawdę jest dynamiczny rozwój, ale także są realizowane potrzeby społeczne.
Budowa trwała 2 lata i kosztowała ponad 8 milionów złotych.
Barwny korowód z wieńcami, obrzęd dzielenia chlebem i podziękowania dla rolników za ich ciężką pracę. Zgodnie z tradycją już po raz 23 w pierwszą niedzielę września odbyły się dożynki województwa mazowieckiego.
W tym roku Mazowieckie Święto Plonów zorganizowano na stadionie w miejscowości Lelis w powiecie ostrołęckim.
Po raz 23 już dziękujemy naszym rolnikom, naszym producentom rolnym, wszystkim tym, którzy po prostu dają nam chleb, dają nam produkty rolnicze za ich pracę, za trud, za wysiłek.
Dożynki w polskiej tradycji mają od wieków wydźwięk religijny. Dlatego Mazowieckie Święto Plonów rozpoczęto mszą dziękczynną.
Jesteśmy od Pana Boga zależni, bo jeśli nawet wrzucamy ziarno w ziemię, to nie wiemy, czy ono wyrośnie. Trzeba dużo ludzkiej pracy, cierpliwości, dużego zabiegania ludzkiego, ale przede wszystkim taki rolnik wie dobrze, że to nie wszystko od niego zależy. Zależy również od Pana Boga, od Jego błogosławieństwa.
Poświęconym chlebem z uczestnikami dzielił się marszałek Adam Struzik oraz starostowie dożynkowi.
I jakby nie było, to jest taki zaszczyt.
Kostkowską, której chciałbym z serca podziękować i wręczyć dyplom uznania w podziękowaniu za wieloletnie zaangażowanie w pracę na rzecz podnoszenia standardów życia lokalnej społeczności oraz dotychczasową owocną współpracę i działanie na rzecz rozwoju samorządności na Mazowszu.
Nie wiem, czy to owoc ciężkiej pracy, czy to być może jest nasza zauważalność, bo mi się wydaje, że tutaj nie tylko chodzi o dbanie o gospodarstwo, bo tak samo gospodarstwo, staramy się wspierać turystykę na Kurpiach i jeszcze z żoną staramy się aktywnie uczestniczyć w zespole pieśni tańca Kurpie Ostrołęka.
Pani Przewodnicząca, gdzie Pani jest?
Samorząd gminy Lelis, na terenie której odbyły się dożynki, odbiera to jako ukłon władz województwa w ich stronę i traktuje jako wyróżnienie.
Dożynki wojewódzkie województwa mazowieckiego jest to przede wszystkim uhonorowanie naszych rolników. To się przenosi, bo się przenosi z rolnika kurpiowskiego na rolnika mazowieckiego, jak również na polskiego rolnika, a więc tego, który na co dzień ciężko pracując w pocie czoła Sprawia, że nie brakuje nam tego chleba na naszych stołach.
Tradycyjnie na dożynkach wybrano najpiękniejsze wieńce. Poza kilkoma wyróżnionymi zwyciężył ten wykonany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Hadynowie z powiatu łosickiego.
Przede wszystkim jesteśmy bardzo szczęśliwe i radosne z tego powodu, że zostałyśmy docenione, że doceniono naszą pracę, nasz trud włożony w ten wieniec. Bardzo dużo czasu poświęciłyśmy na zrobienie jego.
Wśród licznych delegacji powiatowych znalazła się Ciechanowska.
Są z nami starostowie dzisiejsi wraz z delegacją. Mamy również ze sobą dożynkowy tutaj wieniec oraz chleb.
Święto plonów było także okazją do nagrodzenia najaktywniejszych sołectw. Zwyciężyło Dębe Wielkie Wschód.
Pierwszą nagrodę zdobyliśmy za aktywność mieszkańców, którzy angażują się w życie sołectwa, w to, jak ono wygląda, w nowe inwestycje, czasami w pomysły, w realizację pomysłów, które ma sołtys w głowie i myśli, że pewnie to się nie uda, ale mieszkańcy pokazują, że jednak tak.
Na terenie Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu zostały zamontowane platformy pod bocianie gniazda. Pomogą one w podtrzymaniu stałej liczby przedstawicieli gatunku bociana białego i czarnego. Realizacja projektu była możliwa dzięki jego wygranej w drugiej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Liczba polskich bocianów, choć nie są gatunkiem zagrożonym wyginięciem, znacznie zmniejszyła się na przestrzeni ostatnich 100 lat. Podlegają one ochronie ścisłej i wymagają ochrony czynnej. Aby podtrzymywać ich stałą liczbę, do drugiej edycji budżetu obywatelskiego został zgłoszony projekt zakładający zamontowanie wolnostojących bocianich platform pod gniazda bocianie w Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Dzięki głosom mieszkańców województwa projekt ten mógł zostać zrealizowany.
Projekt ten polega na tym, że powstały platformy dla bocianów i to nie tylko dla bocianów zdrowych, tylko także dla tych, które są nielotami, które mają problemy z przemieszczaniem się. Dzięki temu też te małe bociany będą mogły spokojnie przebywać właśnie w takich bezpiecznych miejscach.
Uruchomione zostały także działające całą dobę kamerki internetowe, dzięki którym można podglądać codzienne życie bocianów w internecie.
Warto było tutaj głosować w budżecie obywatelskim Mazowsza. Pomagamy zwierzętom, chronimy naszą przyrodę i te gniazda będą im służyć. Zrobiliśmy 4 gniazda na terenie skansenu, 2 gniazda na stodołach, gdzie są wykonane tak jak kiedyś dawniej to wyglądało. Gniazda są zabezpieczone przeciwpożarowo i przeciw piorunom. I 2 gniazda dla bocianów czarnych w takich odizolowanych miejscach gdzieś w głuszy, gdzie za bardzo turyści nie chodzą.
Realizacja projektu Gniazda dla bocianów białych i czarnych Ratujemy chronione gatunki kosztowała 90 tysięcy złotych.
Dzięki pomysłowi i głosom mieszkańców Mazowsza bociany mogły cieszyć się nowym domem jeszcze w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że wrócą do nas kolejnej wiosny. A ja z następnym wydaniem programu wracam do Państwa za tydzień. Do zobaczenia.